Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Kukman, a to jest kolejny test mikrofonu. Tym razem wpadł w moje ręce Maono, tutaj jest napisane AU-A03TR. Chciałem przypomnieć, że na moim kanale już znajduje się jeden test takiego mikrofonu z tej firmy. Wygląda on w ten sposób. Jest to model AU-A04TR, czyli teoretycznie starszy. Dlaczego więc zakupiłem AU-03TR? Dlatego, że jest inny rodzaj podłączenia. Rozpakujemy sobie to. Żeby tak pokazać, jak fajnie to jest pakowane. Ogólnie to jest dosyć, dosyć ciężki sprzęt. To opakowanie sobie przełożymy na razie na bok. I tutaj zrobimy unboxing mały. Dzisiaj przyszedł, więc mamy drobną instrukcję. Jest tutaj wszystko zapakowane. Tutaj się znajduje mikrofon. Wyciągniemy go na razie na bok. Pod pianką widzę, że coś jeszcze jest. Jest karton. Nie, nie jest karton. Czyli kolejne wypełnienia. Znajduje się pop filtr. Znajduje się uchwyt do statywu. Znajduje się kabel. I znajduje się statyw. I coś jeszcze się znajduje? Bąbelki. Nic więcej. Dobra, to karton sobie wywalimy na bok. Statyw jest taki sam w obu modelach. Zaraz go rozłożymy. Wygląda on w ten sposób. No, jakość jest taka sobie. Kabelek, jeżeli chodzi, to jest dodany też taki kabelek rozdzielający jacka na dwa mniejsze jacki, czyli jeden jest słuchawkowy, drugi jest mikrofonowy. Dodatkowo jest kabel, ale zaraz o nim powiem. Wyciągniemy sobie z folii mikrofon i położymy obok ten pierwszy mikrofon i one wyglądają praktycznie tak samo. Się praktycznie, może trochę światło mam, oświetlenie jest trochę inne, ale wyglądają one prawie tak samo z zewnątrz. Różnią się podłączeniem. Jeżeli spojrzycie, jedno jest USB, a drugie jest XLR, czy jakoś tak to się nazywa? XLR. Czyli wtyczka właśnie dlatego Nie pokazywałem tego kabla. Tego typu wtyczka, którą się tutaj wciska w ten sposób. Powinno wejść bez większego problemu. O. I w ten sposób się mocuje. Przy tym drugim modelu, przy tym niby nowszym się wciska USB. I dlaczego kupiłem? Ponieważ jest niewiele droższy niż sam kabel. A mi był potrzebny ten kabel do testów z innym mikrofonem. On jest zakończony jackiem. Rzadko się zdarza, żeby kabel był zakończony jackiem, do tego jest jackiem stereofonicznym. Nie wiem, czy to tutaj będzie widać. O, widać, że jest stereofoniczny. Jest kabel całkiem przyzwoitej jakości, więc już jestem zadowolony z tego kabla. Czy będę zadowolony z mikrofonu? Nie wiem, zobaczymy. Chciałbym sprawdzić, bo nie widziałem testów na polskich portalach, porównanie dwóch mikrofonów, które są prawie identyczne z różnym podłączeniem. Ten ma przetwornik tutaj wbudowany USB, ten teoretycznie nie. I właśnie jestem ciekawy, czy za pomocą tego kabla można go podłączyć bezpośrednio do karty muzycznej, na przykład w laptopie czy w komputerze wbudowanej i nagrać jakiś dźwięk. Jeżeli nie, to później spróbujemy podłączyć do karty G1, to jest Sound BlasterX G1. Jeszcze mam teoretycznie kartę G6, ale zobaczę, czy w ogóle się uruchomi, czy nie, dlatego będziecie mieć w opisie, za pomocą której karty jest przechwytywany dźwięk. Sobie porównamy, czy jest jakaś różnica. I przy okazji porównam, jeżeli już porównam te dwa mikrofony i stwierdzę, który lepiej gra, to jeszcze porównam do mikrofonu najbardziej popularnego, najtańszego, jednego z najlepszych, jakie powstały, czyli Zalmana, którego można kupić za niecałe 20 zł. Ja go kupiłem za 8 zł, dwie sztuki sobie kupiłem, bo tyle kosztowały i jakość dźwięku nagrywanego jest niesamowita z tego mikrofoniku krawatowego, który ma do dupy tutaj złączkę ogólnie, tak? Bo to się wpina w słuchawki. Jak macie przewód od słuchawek, przykładowo to jest przewód od słuchawek, to ta prowadnica jest po to, żeby wcisnąć do słuchawek i żeby był przy słuchawkach. Dobra. Czyli to było na tyle. Oczywiście, dobra, pokażę jeszcze może, jak go się tutaj montuje do tego uchwytu. Tylko zerknę sobie, z której strony jest gwint, z tej strony jest gwint. Czyli wkładamy go w ten sposób i tutaj sobie zakręcamy. Jeszcze. Sprawdzimy, czy cały gwint jest tutaj. Chowa się. No, trudno go przyblokować. I to się wkręca tutaj ten mini statyw.
Gwint jest taki. Problem polega tego statywu, że nóżki ma stalowe, a te gwinty są plastikowe. Plastiki nie trzymają tak jak powinny. Kręcimy sobie, jest wkręcony. Dodatkowo tutaj jest motylek i motylkiem możecie sobie go przyblokować, czyli wygląda w ten sposób. Od spodu sobie podłączamy kabel, tak? Ten mikrofon zbiera tylko z przodu. Teoretycznie ja wiem, że w przypadku na przykład tego następcy podpinanego pod USB mikrofon zbiera także z tyłu i to całkiem przyzwoicie. A, jeszcze pop filtr. Wciśniemy pop filtra, który jeszcze jest nieułożony, ale one się później odkształcają i wyglądają całkiem normalnie. Dodatkowo jeszcze pokażę, że jak się podłącza ten kabel. Tutaj mamy tą przejściówkę. To jest akurat zielony jest do słuchawek, czerwony jest do mikrofonu. Wciskamy go w ten sposób. Jest wciśnięty i to idzie do karty i to akurat przyda mi się przy G1, tak? Go sobie wcisnę w ten sposób, będę mógł nagrywać dźwięk. Jeżeli wcisnę mikrofon bezpośrednio do karty dźwiękowej, to prawdopodobnie nie będzie działał, bo będzie wychwytywał, jakby były słuchawki podpięte. Tutaj nie ma tego problemu, bo jedna złączka jest od słuchawek, druga jest od mikrofonu, czyli wepnę sobie w ten sposób i spróbujemy nagrać. Dobra, to posłuchajcie sobie, jak te mikrofony brzmią. Ok. Mamy podłączony Maono, ta wersja 03 przez XLR i kabel z końcówką mini jack do karty Sound Blaster G1. Próbowałem to podłączyć bezpośrednio do mojego NUKa, ale niestety wyskakują jakieś dziwne błędy i nie mogę nagrać dźwięku, więc podłączyłem przez kartę i tak to brzmi. Przeczytam dla porównania wierszyk. Na mikrofon jest założony pop filtr i trzymam go z dala od buzi o jakieś 20 cm. Z tego co widzę na Audacity to zbiera niezbyt fajnie, do tego są szumy. Przeczytam teraz wierszyk i porównajcie sobie, zaraz podłączę mikrofon Maono tą 04 przez USB bezpośrednio do komputera. Mała muszka spod łopuszki chciała mieć różowe nóżki, różdżką nóżki czarowała, lecz wciąż nóżki czarne miała. Po cóż czary moja muszko, różże muszczkiem, a nie różdżką, wyrzuć wreszcie różdżki wróżki, różdżkę wróżki i unarzaj w różu nóżki. I teraz jest podłączony ten drugi Maono 04 przez USB, taka sama odległość, też widzę, że podobnie zbiera, nie wiem co na temat szumów. Przymknę się na chwilę.
I teraz jak widzicie w moim Audacity tutaj jest mikrofon Realtek Audio USB. Tam była nazwa karty Sound Blaster, ten jest bezpośrednio do USB podpięty i ten sam wierszyk. Mała muszka spod łopuszki chciała mieć różowe nóżki, różdżką nóżki czarowała, lecz wciąż nóżki czarne miała. Po cóż czary, moja muszko, różże muszczkiem, a nie różdżką, wyrzuć wreszcie różdżkę wróżki i unarzaj w różu nóżki. I tak to brzmi. Myślę, że lepiej zbiera, no ale to nic dziwnego. Podejrzewam, że do tego mikrofonu Maono 03 przez XLR jest potrzebny wzmacniacz po prostu. Teraz podłączyłem mikrofon Zalman, czyli ten krawatowy najtańszy, jaki jest dostępny. Chociaż nie, no są tańsze mikrofony, ale ten jest polecany przez wielu youtuberów, zresztą przeze mnie też, bo to jest za tą cenę naprawdę bardzo dobry. Też widzicie, że Audacity nie zbiera tyle, ile by się chciało. Można zawsze to wyregulować, ale ja postanowiłem, że Wam pokażę, jak zbierane są bez obróbki dźwięki, więc pewnie musieliście sobie troszkę podgłośnić. I tak samo przeczytam ten wierszyk, o, już mi zniknął. Mała muszka spod łopuszki chciała mieć różowe nóżki, różdżką nóżki czarowała, lecz wciąż nóżki czarne miała. Po cóż czary, moja muszko, różże muszczkiem, a nie różdżką, wyrzuć wreszcie różdżkę wróżki i unurzaj w różu nóżki. Jeszcze sobie zrobimy mały test. Teraz widzicie, że zebrało trochę lepiej, bo musiałem się schylić do telefonu. W momencie, kiedy się patrzy na telewizor, mam trochę wyżej telewizor, więc troszkę inaczej to zbiera.
No i tym razem Maono 03 przez XLR podłączony przez jacka do karty Sound Blaster G6, gdzie ustawiłem głośność na maksa. Zaznaczę tutaj w tym momencie, że do G1 nie mam sterowników zainstalowanych, czyli ona po prostu była podłączona i nie miałem okazji, możliwości zmiany dźwięku. Jak widzicie teraz w Audacity on zbiera bardzo dobrze. Teraz mogę się cofnąć jeszcze troszkę do tyłu, bo pewnie będzie pierdział i dalej mnie słychać. Widzicie, jak mnie zbiera. Teraz się oddaliłem o jakieś, się oparłem i jestem z jakiejś, nie wiem, mam tutaj miarkę, zaraz sprawdzimy sobie. Rozwijam miarkę. Teraz jestem około metra od mikrofonu i no, wszystko zależy przy tych mikrofonach od karty dźwiękowej.
jaką macie u siebie, tak? Bo w przeciwnym wypadku ten mikrofon troszkę słabo zbierał i trzeba było jakiś dodatkowy zasilacz XLR czy coś takiego. Sprzedają takie urządzenia na portalach aukcyjnych. Ja się zastanawiałem nad innym mikrofonem, może go kiedyś kupię. Teraz jak widzę, że ta karta Sound Blaster G6 sobie całkowicie nieźle zbiera dźwięk, więc pomyślę, może kupię sobie ten lepszy mikrofon, który sobie upatrzyłem przez XLR, bo już ten Novox troszkę mnie zaczyna drażnić, więc brakuje mi po prostu przycisków i tak dalej. Chciałbym takie fajne combo. No ale dla porównania tutaj macie teraz właśnie wciśnięty mikrofon Maono do karty G6. Pokażę albo nie pokażę. Jest ustawiony mikrofon na maksa. Teraz nawet bym musiał mówić troszkę ciszej, więc będę mówił ten wierszyk tak z metra. Oddalę się, by trzeba było wyregulować go, żeby po prostu ciszej zbierał. Mówię, teraz około metra jestem od mikrofonu. Mała muszka spod łopuszki chciała mieć różowe nóżki, różdżką nóżki czarowała, lecz wciąż nóżki czarne miała. Po cóż czary, moja muszko, różdżę muszczkiem, a nie różdżką, wyrzuć wreszcie różdżkę wróżki i unurzaj w różu nóżki. I na sam koniec jeszcze załączę Zalmana przez kartę G6. I teraz mówię do mikrofonu Zalmana z odległości około 30 cm, może 40. Teoretycznie mogę tak z metra, około takiej długości mam ramię i też ładnie bardzo zbiera. Więc postaram się nie hałasować i przeczytać jeszcze raz ten wierszyk. Mała muszka spod łopuszki chciała mieć różowe nóżki, różdżką nóżki czarowała, lecz wciąż nóżki czarne miała. Po cóż czary, moja muszko, różdżę muszczkiem, a nie różdżką, wyrzuć wreszcie różdżkę wróżki i unurzaj w różu nóżki. I tak brzmi Zalman na pełnej głośności, czyli by trzeba było zmniejszyć głośność tego mikrofonu na 100%, będzie w porównaniu do tych standardowych podłączeń będzie zdecydowanie najgłośniejszy. Ja myślę, że po prostu obniżę decybele, ale widzicie, co się dzieje w Audacity. Łapie pewnie trzaski i tak dalej. A nawet ciszę łapie za głośną, więc by trzeba było zmniejszyć decybele. Można sobie tutaj poregulować. Spróbujemy obniżyć decybele troszkę. Teraz mówimy o... I już widzicie, że już można wyregulować sobie. Teraz już zbliżam, już praktycznie mam z 10 cm od buzi mikrofon, więc można sobie wyregulować w Audacity głośność. Tutaj można sobie kliknąć i ustawić dokładną ilość decybeli i tak dalej. Więc tak to wszystko wygląda. Ten Maono myślę, że jest całkiem przyzwoitym mikrofonem jak na początek. Maono.
I no, ze względu na ten kabel naprawdę warto, bo sam kabel potrafi kosztować 30-40 zł. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego razu.